Naszym gościem w tym cyklu jest Maja Meissner, prezeska Meissner and Partners Executive Search and Organizational Development. Dzień dobry, witaj Maju.
Dzień dobry.
No ja wiem, że ty dużo wiesz na temat rynku pracy ze wszystkich stron barykady, nie tylko z dwóch stron barykady, z wszystkich stron barykady i pracodawców, i pracowników, i całego tego środowiska, ekosystemu wokół. A tam się dzieje dużo teraz i, i bardzo dynamicznie, no sprzed ki- kilku dosłownie, może kilkunastu godzin na chybił trafił wyciągnięte tytuły prasowe.
Tak.
Pandemia koronawirusa zmienia rynek pracy. W cenie będą zawody wykonywane zdalnie. Koronawirus zmienia rynek pracy, znikają benefity, rosną wymagania. Pandemia już przemeblowała rynek pracy. W kilka dni skończył się rynek pracownika. Takie rzeczy czytają ludzie, którzy pracują na co dzień w różnych firmach, mają prawo się martwić. W jakim, w jakim kierunku to wszystko zmierza? Jak się przygotowywać i na co się przygotowywać?
Mhm. Mhm. Tak, to oczywiście koronawirus, COVID no spowodował, że my dużo więcej o tym mówimy, ale zmiany na rynku pracy są postępujące i one byłyby nie do zatrzymania, czy też one nie zmieniają się jakoś diametralnie, oni one przyspieszają i zaczynamy dużo bardziej dostrzegać to. Już parę lat temu Unia Europejska ukuła takie, tak, taki termin flexicurity, czyli bezpieczeństwo w elastyczności. W elastyczności to znaczy w tym, że będziemy zmieniać zawód w ciągu życia do siedmiu razy nawet, że będziemy pracować w najróżniejszych formułach zatrudnienia, na różnych umowach, a mając i działalność, mając etat, kawałek etatu i nie będzie nam to w ogóle przeszkadzało, że będziemy
Hmm. Zmierzasz do tego, że to wtedy traktowaliśmy trochę jak bajkę o strasznym smoku gdzieś tam z przyszłości i nagle smok przyszedł?
Tak, tak, mówiliśmy, że to jest przyszłość. Tak, że będziemy pracować zdalnie, że to też jest ta elastyczność właśnie, że będziemy pracować z różnych miejsc na świecie i, i, i dzisiaj to wszystko zobaczyliśmy dużo, dużo wyraźniej i rzeczywiście i do tego się od dawna przygotowywał świat i rynek. Teraz to przyspieszy, nie mówię nic odkrywczego. Gartner powiedział, że o czterdzieści jeden procent wzrośnie ilość osób, która nie wróci do swoich biurek w swoich biurach, tylko pozostanie w pracy zdalnej.
To prawie połowa.
Ale tak, do, do połowy. Skądinąd są też takie głosy, jak rozmawiam z firmami, które już przewidują, że w niektórych korporacjach pracownicy będą pozostawać w tym wymuszonej formule zdalnej do końca roku kalendarzowego, że bardzo się obawiają o to, jak to będzie dla nich, czyli mamy i dobrodziejstwo wynikające z pracy zdalnej, ale mamy też przekleństwo, jak zawsze. Ale też jak patrzymy na to, jakie zawody powstaną, jak się one będą zmieniać, które znikną, które się pojawią, to nadal jest wyróżniana ta sama grupa zawodów, czyli oczywiście No tak, to wszyscy wiemy.
Hmm. I T.
Później wszystkie zawody związane z tak zwanym opieką, wszystko co dotyczy opieki, czyli te wszystkie zawody tutaj, wszystkie, które się łączą z zielonymi technologiami, czyli tak zwane, mówimy o tym green jobs, i edukacja, która się będzie bardzo zmieniać i tu będzie potrzeba wielu fachowców i tutaj będą jedni odchodzić, a drudzy przychodzić.
Hmm.
I, i, i oczywiście to też pozostaje cały czas tematem, że ponieważ I T, te umiejętności technologiczne są bardzo istotne, to że kobiety będą tu miały duży dług taki właśnie do spłacenia przez to, że one wielokrotnie mają przerwy i będą musiały szybciej nadrabiać. Ale skąd
Kto idzie pod nóż? Kto idzie pod nóż w rynku pracy jutra?
no, w rynku pracy jutra po-covidowym kiedyś mówiliśmy, prawda, jeszcze kwartał temu, że pod nóż pójdą wszystkie te zawody, które można zautomatyzować, które będzie zastępować technologia, a dzisiaj będziemy jednak obkurczać wszelkiego rodzaju zespoły i będziemy maksymalnie pracować nad tym, żeby była ta praca ich efektywna. Czyli będziemy mierzyć, ważyć, dopasowywać, bardzo skrupulatnie opisywać zakresy obowiązków, umawiać się na bardzo dokładne wykonywanie i tak zwane dowożenie zadań, na które się umawiamy ze swoimi pracodawcami, czy też w naszych własnych firmach.
Hmm.
I pod nóż pójdą wszyscy ci, którzy się będą słabiej dostosowywać i będą mniej efektywni niż inni. I ja bym tutaj nie dzieliła na zawody, tylko bym po prostu bardziej patrzyła od punkt, z punktu widzenia predyspozycji osobowościowych, że te
Czy to może oznaczać, że, czy to może też oznaczać, że teraz praca będzie trudniejsza, bardziej intensywna, mimo że jesteśmy w domu, pracować będziemy więcej, ciężej, bardziej intensywniej?
Tak, to już się dzieje, że rzeczywiście pracujemy ciężej i bardziej intensywnie. Mówię tutaj, mówimy o warunkach polskich, mówimy o dzisiejszej sytuacji, mówimy o osobach, które pracują w korporacjach i są podłączone do y, aktywności swojej firmy zdalnie.
Hmm.
I tutaj jak jeden mąż słyszę wyłącznie opinię, że pracy jest więcej, jest ona dużo bardziej wymagająca i, y, i wydaje mi się, że na dzisiaj to się jeszcze nie zmieni, dopóki się nie unormalizuje nam sytuacja zewnętrzna, dlatego że są jakby takie dwie postawy w firmach. Osób, które właśnie chcą być nawet wręcz nadaktywni, bo chcą pokazywać swoją dużą przydatność, żeby firma nie wymyśliła właśnie, że będzie zwalniać tych, którzy są mniej efektywni. I trochę jest wyścig i trochę też dlatego ta praca jest tak wymagająca. Myślę, że jak to się u, wszystko już ułoży, to nie będzie tak, że praca zdalna będzie dużo bardziej wymagająca niż tak
Wiesz, ja sobie też tak myślę, ty, Tyle było najprzeróżniejszych analiz, uwag, dyskutowania na temat tego, co się nazywało w środowiskach korporacyjnych work and life balance, to znaczy, żeby utrzymywać jakiś rodzaj równowagi między tym, co jest wartością w życiu prywatnym, zawodowym, żeby nie przeginać, kolokwialnie mówiąc, że zwłaszcza w tej zawodowej części.
Tak.
Czy dzisiaj w ogóle tego rodzaju dylematy odchodzą do lamusa, przynajmniej na jakiś czas?
Nie, dlatego że mm, ja od dawna nie lubię tego rozdzielenia work-life balance. Zresztą to już się o tym mówi, że tak naprawdę dzisiaj w dobie właśnie technologii żyjemy w work-life blend cały czas, przez to, że jesteśmy nieustająco reagujący na to, co potrzebuje nasz pracodawca, to nie możemy powiedzieć, że pracujemy od do i koniec, zwłaszcza jeżeli mówimy o menadżerach, którzy są nieustająco potrzebni i jeszcze w tej aktualnej sytuacji musi, muszą nieustająco mieć kontakt. To nie jest tak, że my zaczniemy w godzinach, które do tej pory były określone, one przestaną być określone, ale w tych godzinach również będziemy wykonywać aktywności związane z naszym życiem osobistym i na to im szybciej pracodawca będzie miał przyzwolenie, będzie to rozumiał i będzie to wspierał, tym będzie miał lepszych, efektywniejszych i bardziej zmotywowanych pracowników, bo tak jak powiedziałeś, kończą się okres wielkich awansów, wielkich podwyżek, jakichś wielkich benefitów, ale zaczyna się się benefity rozumiane przez psychologiczne wsparcie pracowników. I teraz jedną z rzeczy motywujących pracownika na dzisiaj jest to, że pracodawca rozumie, jakie są jego potrzeby, szanuje je i również się do nich dopasowuje.
Do tej pory tak nie było.
Do tej pory tak nie było. Do tej pory mieliśmy nieustająco rynek pracodawcy, bo myśmy mówili, jest rynek pracownika, a teraz jest rynek pracodawcy. Tylko że ten pracodawca, który był właśnie, tworzył ten, czy nie był beneficjentem rynku pracownika, bo był właśnie pracodawcą, nie rozumiał, jak dzisiejszy pracownik, jakie on ma oczekiwania i jak należy z nim postępować, żeby dobrze dla niego pracował.
Hmm.
I to są motywacją największą jest oczywiście rozwój i poczucie wpływu, czyli ci, którzy będą swoim pracownikom rozwój i poczucie wpływu dzisiaj w tych trudnej sytuacji zapewniać, to będzie benefit, to będzie motywacja, to będzie waluta, którą będzie płacił pracodawca.
Hmm. Ponieważ po drugiej stronie w dużej części jest strach.
No, to nie tylko ponieważ jest strach, tylko ponieważ tak w ogóle funkcjonujemy i też mniej się boimy, jak mamy poczucie wpływu na to, na środowisko, w którym pracujemy, prawda? A Nie, bo strach jest bardzo istotną rzeczą.
Porozmawia... Mhm.
To, o czym dzisiaj wszyscy liderzy mówią i, i, i szefowie firm, to na całym świecie, to jest to, że muszą zapewnić swoim pracownikom poczucie bezpieczeństwa, takiego psychologicznego bezpieczeństwa. Czyli wszystkie te zespoły zarządzane strachem, zarządzane w sposób no, nieekologiczny, to nazwijmy, będą dzisiaj mieć dużo, dużo trudniej. Też im jest dużo trudniej być w zespołach rozproszonych.
Dobrze, a gdybym miał Cię zapytać, bo porozmawialiśmy trochę w makroskali, w skali trendów, w skali takich zauważalnych tendencji, które się rozwijają, ale w mikroskali pojedynczego człowieka, który pracuje w jakiejś firmie, korporacji mniejszej czy większej i naprawdę rozważa scenariusz, w którym traci pracę, częściowo traci możliwość utrzymania domu, rodziny.
Mhm. Mhm.
Co on właściwie taki człowiek powinien teraz zrobić? Jak ukierunkować swoje myślenie bardzo precyzyjnie?
Mhm.
Czy już szukać tego, w jaki sposób się przekwalifikować, jak się prze, być może podjąć jakąś edukację, być może próbę kompletnie przekwalifikowania się z jednego sektora do drugiego. Jakie powinny być te pierwsze kroki dzisiaj, jeszcze w tym ciągle niepewnym czasie?
Przede wszystkim to jest to, co dyskutując z działami H R-u różnych naszych klientów, to co widzimy i to, na co będą stawiać firmy, to jest na wzmacnianie takiego poczucia osobistego i, i pracowników. I teraz co powinien w związku z tym zrobić pracownik? Pracownik powinien bardzo mocno zastanowić się nad tym, nie czy ja będę zwolniony, bo to są myśli, które mu przeszkadzają i teraz co zrobić, żeby nie być zwolnionym.
Hmm. Ale one przychodzą i są naturalne.
I właśnie na tym to polega, żeby im się nie poddawać, tylko myśleć sobie niezależnie od tego, co się wydarzy, na co naprawdę nie mam wpływu, bo nie mamy na to wpływu i dzisiaj żadnych obietnic, to ciągle powtarzam, nie można od nikogo otrzymać. Powinien przede wszystkim zastanowić się nad swoją własną siłą, na to, na, ma największy na to wpływ, to znaczy, co zrobić, żebym był przydatny w tej konkretnej sytuacji mojemu pracodawcy w sposób mądry, wykazać inicjatywę i odsunąć wszystkie myśli, odsuwać nieustająco, to jest praca, odsuwać wszelkie myśli, które powodują, że on jest sparaliżowany tym, że nie wie, co będzie, nikt nie wie, co będzie. W związku z tym akceptuje, tak, musi zostać swoim własnym psychologiem.
To zadanie dla psychologa.
To jest dokładnie, Grzegorz, na tym polega ta praca, którą musimy ze sobą dzisiaj wykonywać. Poszuka, poszukać sensu życia, który jest zawsze gdzie indziej, nie tylko w pracy, wartości, które nami kierują i pomyśleć sobie, że to jest to paliwo, które mnie napędza i powoduje, że ja chcę działać, niezależnie od tego, że nie znam tej sytuacji, nie wiem, jak się będzie rozwijać, w związku z czym Tu i dzisiaj działam. Działam z dnia na dzień, działam z tygodnia na tydzień, opiekuję się swoimi podwładnymi, wymyślam strategię, czy dodaję do strategii firmy, w której pracuję, zastanawiam się, co mogę zrobić na tych małych odcinkach. I uwaga, jest bardzo ważna rzecz, to jest, widziałam badanie takie Microsoftu, który powiedział, że najbardziej na dzisiaj motywujące dla pracownika w jego miejscu pracy jest koleżeńskość innych współpracowników. osiemdziesiąt sześć procent osób tak odpowiedziało. Co to znaczy?
Czyli relacje, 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 relacje.
Jestem odpowiedzialny za, za swoje relacje wokół, w miejscu, w którym pracuję. W ogóle jestem odpowiedzialny za swoje relacje.
Słuchaj, czy ta część naszej rozmowy,
Jestem koleżeński, Grzegorz.
bądź koleżeńska,
Jestem uważny. Jestem domyślny. To jest piękny świat przed nami.
powiedz mi, czy, czy ta część naszej rozmowy jeszcze do, do, do kilka zdań wstecz, dotycząca rozterek pracowników, to ona nie dotyczy sektora I T, to znaczy jeżeli jestem pracownikiem I T, mogę czuć się bezpiecznie i, i, i spać spokojnie? Nic mi nie grozi?
I T to jest bardzo szerokie pojęcie, prawda? Ale jest rzeczywiście taki, to jest specyficzny ekosystem, gdzie są osoby, które, gdzie pracują osoby, które rzeczywiście no, w tym świecie mają większe, po pierwsze mają większą tolerancję pracodawcy, więc oni mogą sobie pozwolić na więcej, być bardziej wymagającym, bardziej schowanym właśnie, a nie koleżeńskim, ale rzeczywiście no, mają na pewno prościej dzisiaj.
Hmm.
Ale też nie przeceniajmy tego, to nie jest tak, bo wszyscy za chwilę zaczną się, bo ta krzywa uczenia w technologii się też będzie skracać, będzie dużo szybciej będziemy się dzisiaj uczyć rzeczy, które będą potrzebne, a poza tym jest tak, w technologii bardzo istotne, o czym ciągle zapominamy, że to, co na dzisiaj wie człowiek od I T, za, za pół roku nie jest już do końca aktualne. On musi cały czas się uczyć, a ci, którzy wchodzą i zaczynają się uczyć, zaczynają się już tutaj uczyć, a nie tam, w związku z czym mają dużo większą szansę, żeby nadrobić i iść dalej, a ten cały czas musi posuwać się do przodu, więc patrząc na to w ten sposób, będzie absolutnie przybywało osób, które będą w technologii, które się będą przekwalifikowywać i będą dołączać. Ja mam taki ciekawy przykład jednej z dużych firm, która zatrudniła nas, czyli firmę, która szuka ludzi na najwyższe stanowiska menedżerskie z prośbą, żeby zatrudnić im specjalistę właśnie od big data i myśmy zatrudnili maturzystę za wynagrodzenie menadżera. On się tego wszystkiego nauczył sam. On był po prostu pasjonatą. Jak przyszedł i dostał testy do wypełnienia, bo była sprawa, to, to właściwie to poprawił te testy jeszcze w dodatku.
Hmm.
To, to znaczy, że jak chcemy, mamy ten imperatyw i to naprawdę możemy dość szybko się do tej technologii przysta- przy, przekwalifikować na, i, i mieć naprawdę dobrą propozycję na rynku.
Ale ja bym bardzo, bardzo chciała powiedzieć też o tych wszystkich zawodach związanych z sustainable leadership, zrównoważony rozwój, zrównoważone przywództwo.
Wiesz, mm.
To jest takie miejsce, że wszystkie też firmy będą w tej chwili odpowiadać sobie na pytanie, co jest prawdziwymi wartościami, jak, co nam ten kryzys powiedział, jak ten świat się będzie przebudowywał i tych ludzi też nie ma, w związku z czym oni też muszą się zacząć kształcić w tym kierunku. I to można zacząć z bardzo różnych dotychczas wykonywanych zawodów, przekwalifikowywać się właśnie w takim kierunku Chief Sustainable Officer na przykład, czy też we wszystkich y, y, takich umiejętnościach tych zarządczych, czy dzisiaj menadżerowie, którzy będą mieć największą szansę, bo przecież redukcje nie będą dotyczyć tylko liniowych pracowników, będą równie w dużym stopniu dotyczyć menadżerów, oczywiście proporcjonalnie.
Mm.
Menadżerowie, którzy zobaczą, że y, zobaczą, po prostu będą mieć też, mają taką swoją kondycję człowieczeństwa, że dla nich szczerość i uczciwość jest wartością realną, nie tylko głoszoną, to będą ci menadżerowie, którzy najlepiej przetrwają i najlepiej sobie poradzą, bo za nimi będą.
Czyli idealiści przed idealistami przyszłość i przed etycznie.
Ale tak, ale wiesz co, tylko właśnie idealista kojarzy nam się z kimś, kto nie bierze odpowiedzialności. On głosi, ale i tak realnie za nic nie odpowiada.
Mm.
A właśnie ci menadżerowie muszą bardzo być odpowiedzialni i twardzi. I to wcale nie jest powiedziane jak dotychczas, że musi to być lider, za którym pójdą wszyscy, wizja, misja, on ich za sobą porwie, bo on właściwie nie będzie głosił wielkich misji i wizji, on będzie uczciwy, on będzie sprawiedliwy, on będzie dotrzymywał danego słowa, on będzie budził prawdziwe zaufanie i on bardzo często będzie podejmował decyzje, z którymi się oni nie będą zgadzać, ale będą ufać.
Mm. To ciekawe. To ciekawe, że jeśli jesteś headhunterem, to pewnie będziesz musiała znaleźć takie instrumenty, które tego rodzaju cechy będą weryfikować u kandydatów, a to nie jest takie łatwe.
Tak. To jest to akurat cudowna przyszłość przed nami.
<laughs> Słuchaj, ale a propos menadżerów właśnie, już my rozmawiamy z bardzo wieloma liderami dużych firm, dużych korporacji. Pytamy o to, co obowiązuje dzisiaj, jak będzie zgodnie z ich przewidywaniami wyglądała ta bliższa i dalsza przyszłość, ale też mam wrażenie, że sam fakt, że występują w takiej roli, w roli menadżera dużej organizacji czy prezesa dużej organizacji, ogranicza ich szczerość, bo jedna z ich funkcji to jest, wcześniej o tym mówiłaś zresztą, dać poczucie bezpieczeństwa swojemu zespołowi.
Mhm. Tak.
A ja wiem, że ty masz kontakty z tego rodzaju, z tego rodzaju ludźmi i być może to, co oni mówią w kulisach, to, co oni mówią wówczas, kiedy kamera jest wyłączona, kiedy mikrofony są wyłączone, być może dla nas byłoby nawet jeszcze, jeszcze ciekawsze. Jakie tam panują w tych środowiskach top managementu nastroje?
Mhm.
Jak oni kalkulują, w którą stronę uważają, że to pójdzie?
Tak, no to jest ciekawe bardzo pytanie. Są tacy, yy, którzy mówią, słuchaj, w ogóle się nie zastanawiam, co się będzie działo. Kompletnie nie mam. Ja w tej chwili jestem w pędzącym samochodzie i ja się po prostu wyłącznie koncentruję na tej drodze tu i teraz. W ogóle o niczym nie myślę, żeby było bezpiecznie dzisiaj. I nie, nie mam żadnej gotowości na rysowanie jakichkolwiek wizji i nie mam na to czasu i nawet jakbym chciał, to nie mam jak. Niektórzy mówią, wątpią w siebie. To jest niesamowite. Mam, miałam kilka takich rozmów z liderami dużych organizacji, znanych, którzy mówią, mówią, ja nie, że mówią, że wydaje im się, że oni nie są liderami na ten czas, z takiej kondycji psychicznej.
Ale dlaczego wątpią? Dlatego, że sytuacja ich przerasta? Mhm.
Jak dociekałam, no ale dlaczego? No przecież do tej pory tak świetnie szło, no to jeden z menadżerów, liderów, właścicieli dużej firmy powiedział mi, dlatego, że zawsze próbowałem zarządzać w taki sposób, że jak rozmawiam ze swoimi najważniejszymi menadżerami, to jednak jestem w stanie ich przekonać do tego, co chcę zrobić. A tu miałem parę razy sytuację, że nie byłem w stanie ich przekonać i oni byli wszyscy przeciwni decyzjom, które chciałem podjąć, a ja cały czas czułem, że to jest właściwa decyzja. I to był moment, kiedy chciałem oddać ster swoim współpartnerowi, tak.
Mhm. Współpracownikom, tak.
Ale jednak nie zrobiłem tego i autorytarnie podjąłem, podjąłem tę decyzję i ona była dobra, ale to był dla mnie ogromny moment zawahania. Miałem tydzień absolutnie gotowości złożenia broni. I trochę o tym właśnie chciałam powiedzieć wcześniej, że będziemy, że menadżerowie dzisiaj, nawet ci, do, ci, ci tacy modelowi, mądrzy, którzy kochają i uwspólniają ze swoim zespołem, będą musieli podejmować decyzje wbrew zespołom i na własną odpowiedzialność. I, ty, i takich menadżerów jest trudno znaleźć. I dlatego będzie dużo zawahań. Z, rozmawiałam z, dzisiaj z prezeską, która
Czyli mówiąc krótko i inaczej to formułując, potrzeba będzie takich menadżerów, których stać będzie na pewną bezwzględność w działaniu.
bezwzględność to może jest źle powiedziane, bo to na podjęcie bardzo osamotnionej decyzji. To nie jest bezwzględność.
Hmm.
Na pójście, na wzięcie pełnej odpowiedzialności na siebie.
I, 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 i potem oczywiście to będzie życie weryfikować, bo one będą albo dobre, albo, do, albo złe. Ale chcę też powiedzieć o tych lękach, które są również po stronie osób zarządzających. Osoby, które mówią, ja właściwie chyba, chyba zmienię w ogóle całkowicie swoje życie, odejdę z firmy i będę robić zupełnie coś innego. No ale jak to? Przecież to jest dziesięć lat twojego życia, wielkiego wysiłku. Tak, ale wydaje mi się, że ten kryzys mi jakby wszystko przewartościował, ja już tego dalej nie chcę robić po prostu. I co wtedy? Wtedy to jest znowu, to jest cudowna też o rynku pracy opowieść. On odejdzie, a tu zrobi miejsce na następnych, czyli teoretycznie to nie jest tak, że się zamrożą stanowiska.
Hmm.
One będą po prostu plastycznie, ten świat się będzie inaczej układał. Są też osoby, które po prostu uwielbiają ten stan walki, stan wojny poniekąd, stan niepewności i się czują się jak ryby w wodzie i wchodzą w to z całym sercem.
Hmm. I czują się jak ryby w wodzie w takiej sytuacji.
I to, że nic nie wiedzą, to jest dla nich najciekawsze, że się będą właśnie za chwilę dowiadywać. I, i to będzie też czas takich menadżerów, który, nie chcę też powiedzieć, że to są psychopatyczni menadżerowie, którzy się w ogóle nie boją, <laughs> tylko że boją się, ale jednak rozumieją, że trzeba wziąć odpowiedzialność teraz, kiedy jest tak ciężko. Więc
Menadżer, menadżer na czas wojny, o której powiedzieliśmy przed chwilą, i menadżer na czas pokoju to są dwa różne profile zarządzających ludzi?
tak. Tak, a za chwilę, a będziemy, tak, to są dwa różne profile, ale pamiętajmy, że będziemy za chwilę mieć hybrydę z tych dwóch modeli. Bo świat się uspokoi, czas wojny minie poniekąd, on się będzie stabilizował i wtedy trzeba będzie bardzo dobrze wyważyć, jak to będzie, a, a wojną będzie nadal dla firm, które będą walczyć o przetrwanie, o to, żeby przetrwać, no to to nadal będzie wojna i tam ci na czas wojny będą potrzebni, którzy bezwzględnie podejmują decyzje, nawet jeśli muszą usilnie i z wielkim sercem przez lata budowany zespół obciąć o połowę, co też słyszałam takie opowieści dość, dość straszne, ale ja jednak jako headhunter zawsze wiem, że czasami wyjście z pewnych organizacji jest wielkim krokiem naprzód i rozwoju dla ludzi, którzy są zmuszeni odejść i muszą nagle odpowiedzieć sobie na pytanie, co dalej ze mną i z tym, co potrafię, co bym chciał robić.
Hmm.
I to też są bardzo dobre momenty.
A wielu jest takich menadżerów w tych kontaktach, którymi dysponujesz, którzy bardzo dobrze rozumieją te wyzwania przyszłości. Powiedziałaś o tym w kilku słowach już jakiś, jakiś czas temu, że będą się liczyć już inne wartości, że, dojdą do, że dojdzie do głosu być może nieco większa odpowiedzialność za różne obszary pozabiznesowe niż, niż to jest dzisiaj. Wiesz o tym doskonale, że, że, że tego rodzaju opowieści były trochę taką Don Kichoterią, taką, takim troszkę jakąś nonszalancją, bo ostatecznie liczyły się Excele, ostatecznie liczyły się liczby, ostatecznie liczył się G D P, P K B, czy tam różne e, takie bardzo twarde ekonomiczne dane. A z tego, co z tych twoich konkluzji, jak rozumiem, ten świat będzie trochę już inaczej poukładany, być może on nie będzie aż taki bardzo excelowaty i, no, i bezwzględny.
To, to jest, tu jestem w rozdarciu, bo też rozmawiałam o tym i jest część menadżerów, która myśli tak jak ty i mówi, że wyrozumiałość, otwartość, szlachetność, uczciwość, uważność, komunikacja otwarta, właśnie to zrównoważenie, oglądanie się na społeczności, w których się operuje, że to teraz wreszcie tak będzie. A są tacy, którzy bardzo pragmatycznie, bardzo mocno mówią, to jest guzik, prawda, to przez chwilę, a potem wróci chciwość, potrzeba manipulowania, poczucia wpływu za wszelką cenę i koniec, i wrócimy. Za chwilę wrócimy do tego punktu wyjścia. No i to jest nierozstrzygnięte, tego, tego Grzegorz właśnie nie wiemy, dlatego te rozmowy są ciekawe, bo naprawdę trudno przewidzieć, jak będzie. Na dzisiaj, tak jak patrzę, we wszystkich firmach jednak wygrywa ta pierwsza postawa, czyli realistyczna, tak, taka budująca.
Trochę idealistyczna, trochę etyczna, trochę, trochę skoncentrowana na odpowiedzialności, o której dużo rozmawiamy w tym kanale właśnie.
Tak, ale też zobaczyli swo-, swoi współpracownicy, pracownicy firm zobaczyli, że bardzo mocno jednak ta koleżeńskość, o której mówiłam, i ta współpraca wcale nie jest związana z osobą menadżera, który nimi zarządza do końca, jest ogromną wartością.
Hmm.
I w związku z tym ich będzie więcej, więc mam nadzieję, że to będzie wymuszało jednak pewne postawy lepsze u szefów i właścicieli firm.
Ostatnie pytanie, odpowiedź uznaniowa.
Tak?
Czy myślisz, że ten świat, który do nas przychodzi po koronawirusie, będzie lepszy, czy nie?
<laughs> To właśnie, w jakim zakresie lepszy.
<laughs>
Ale oczywiście, że słyszałam, słuchałam debaty wczorajszej, którą prowadziłeś. Ja mam poczucie, że będzie lepszy, że bardzo dużo rzeczy się bardzo, bardzo unaoczniło, że nie będzie można o tym zapomnieć i że właśnie technologia spowoduje, że dużo więcej i szybciej widać i tak samo jak można tłoczyć fake newsy, tak samo można dawać im przeciwwagę z taką samą siłą, więc ja uważam, że, że będzie lepszy i jak się wynurzymy spod tej fali, z tej spokojnej części i pokaże nam się nowy horyzont i nowe kształty tej nowej rzeczywistości, to ona będzie lepsza.
I tym optymistycznym akcentem skonkludujmy tę rozmowę.
<laughs>
Bardzo dziękuję Ci za to spotkanie. Maja Meissner była Państwa gościem w tym cyklu, w cyklu o odpowiedzialności i odpowiedzialnym świecie. Bardzo dziękuję Ci za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.